Cześć, to Adam.
Grzesiek.
Witamy na kanale AutoDiscover. Powiemy w tym odcinku o tych autach, które udało nam się wygrać oraz o tych, które udało nam się przegrać oraz o tych, które udało nam się nie wygrać. I to jest dobrze powiedziane. <laughs> Chyba.
Sam.
Na pierwszy ogień idzie najnowszy model X C sześćdziesiąt Volvo z, wprost z zimnej Szwecji, a raczej produkowane w Szwecji, ale przez Chińczyków. W sensie Chińczycy wykupili koncern Volvo. Wszyscy się obawiali, że to będzie utrata na jakości, a
A okazało się hitem, bo zarówno X C sześćdziesiąt, jak i X C dziewięćdziesiąt. Wczoraj też wygraliśmy jedną X C dziewięćdziesiąt, ale o, o niej może w następnym filmie.
problem w tych modelach najnowszych, no to już tak poza, poza tematem powiemy, jedyny problem jest taki, że Volvo nie ma tak naprawdę silnika powyżej dwóch litrów.
Co jest jakąś zaletą pewnie do akcyzy. <laughs> I na tym się kończy.
Dla... <laughs> Dobrze, tak i...
Tak, to jest radość na początku, a potem już jest gorzej.
Tak. I ekolodzy są też happy, nie? W każdym razie licytowaliśmy X C sześćdziesiąt dla Krystiana. Cena, auto tak naprawdę z folią, z foliami na fotelach, czyli praktycznie nowy samochód, tak?
Tak.
<laughs> Co tak bez przekonania to powiedziałeś?
Nie, bo mnie strasznie, strasznie, że tak powiem, nurtował ten samochód, ponieważ auto było dwa tysiące osiemnasty rok, wyprodukowane w siedemnastym roku, sprzedawane w dziewiętnastym z przebiegiem pięćdziesięciu mil, z folią na fotelach.
Nie, no tak. Z folią na fotelach.
Jako szkoda całkowita, przez ubezpieczalnię niby, więc zastanawialiśmy się, co tak naprawdę mo-, mogło tam pójść nie tak. Wartość przed, wartość tak jakby, nie wiem, sprzedażowa można powiedzieć, bo to nowego samochodu pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów.
Mieliśmy limit licytacji trzydzieści trzy tysiące, w którym się
Nie no, czy-, zaczęliśmy od trzydziestu tak naprawdę, bo to zwiększaliśmy w ramach negocjacji z ubezpieczalnią tak naprawdę.
yy,
Tak, bo my wygraliśmy ten samochód za ten.
wygrać za trzydzieści siedemset pięćdziesiąt.
trzydzieści siedemset pięćdziesiąt wygraliśmy i to było po zatwierdzeniu, czyli pending.
Tak, ale limit był, tak, to było pending. Podnosiliśmy limit aż do trzydziestu trzech tysięcy dolarów. Ubezpieczalnia się nie zgodziła. Odrzucili tą propozycję, auto wróciło na aukcję i nagle tego samego dnia po prostu zniknęło.
I zniknął.
Chcieliśmy podejść drugi raz do licytacji, niestety się nie dało.
Dokładnie, tu jest niby potwierdzenie tak naprawdę według Autostatu auto sprzedane za trzydzieści siedemset pięćdziesiąt, co nie było.
Co nie było prawdą, bo auta nam za tą kwotę ani nawet za wyższą nie oddali, więc jak widać Autostat też potrafi przekłamać, zmienić kwotę albo weźmie jakąś kwotę niższą, ale zazwyczaj z reguły, no, że tak powiem, się to potwierdza. Jeżeli ktoś widział gdzieś Volvo X C sześćdziesiąt w jakimś trójkącie bermudzkim czy coś, to niech nam da <laughs> znać, bo my nie możemy go zlokalizować.
Byliśmy w ogóle.
Poka- pokazuje mi najnowszy film jakaś Sasha, Sasha Grey, czy... <laughs> czy jak tam?
O, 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 o. Filmik z licytacji. Chyba mieliśmy kilka podejść generalnie dla dwóch czy trzech klientów szukaliśmy trójki. Tu jest jakaś Honda Civic z dziewięćdziesiątego szóstego roku, dwieście dolarów.
To to licytowałeś?
Hmm. Dla ciebie. No. Potem RAM.
Potem trzysta trzydzieści. Nasz budżet na nią był chyba dziesięć, dwie, dziesięć, jedenaście, chyba dziesięć pięćset albo coś koło, coś koło tego. Jak widzicie, na aukcji cena wystrzeliła.
W kosmos.
A trzysta trzydzieści, osiemnasty rok, zaraz, zaraz wam pokażemy zdjęcia z aukcji.
Ogólnie jak jest auto w pakiecie M, dotyczy się to B M W, to akurat nie jest w pakiecie M, ale jeżeli jest pakiet M, to znacznie bardziej wyżej to auto jest licytowane.
Ona akurat nie była.
Trzeba to wziąć pod uwagę, że auta z pakietem M po prostu się...
Aczkolwiek wersja ładna, zobacz.
To jest, to jest Sportline.
Felgi, no, ale w Stanach ona trochę inaczej też mają nazwę.
To jest wersja Sportline i
Nie wiem, czy ona w Stanach się nazywa Sportline.
na pewno. Mhm.
No. Zobacz, dużo nawi miała w środku, no bardzo ładna.
Tu gdzieś nie ma na błotniku, na drugim może być, a nie ma oznaczeń.
Małe uszkodzenie, no ale... Właśnie w Stanach nie mają chyba B M chyba oznaczeń.
Ale to jest wersja...
Poza, poza M. Tak mi się wydaje.
A nie, już przeskoczyło.
Dobra.
W każdym razie jest...
Więc to, tej licytacji nie udało nam się wygrać.
M-pakiety schodzą drożej. Po prostu za M-pakiet tak. trzeba doliczyć około tam między pięćset a tysiąc dolarów, to na pewno w stosunku do auta takiego bez M-pakietu, a nawet czasem więcej.
Tak samo za kolor, niebieski kolor B M W też.
No to niebieski jest tylko w M-pakiecie, ten Story Blue. To, to już w ogóle, nie?
I za niego o, jest nawet widać dużo nawi. Sportowa skrzynia, sportowe fotele, także naprawdę fajna wersja.
Zdarzają się właśnie... Fajna wersja, a zdarza się w, w U S A, że nie ma B M W nawigacji. Zdarzają się takie modele. Trójki, czwórki.
Rzadko, bo rzadko, ale, ale się zdarzają. Często jest też mała, mały wyświetlacz i mała nawi.
Tak.
Raczej nawigacje zwykle są, mi się wydaje. Przynajmniej ja się jeszcze nie spotkałem, żeby nie... Chyba że jakaś trzysta dwadzieścia może, ale...
trzysta, no nie będzie.
Ale często pytacie o ten model. Tu akurat żaden z klientów nie zgodził się na ujawnienie ceny. Tu jest akurat, pokażemy Wam licytację B M K z piętnastego roku, którą udało nam się wygrać na Florydzie.
Tak, udało nam się kupić akurat dwie F trzydzieści. F trzydzieści jest dość fajnym tematem, trzysta dwadzieścia osiem i lub trzysta trzydzieści i. Pytacie, czym to się one może różnić, bo takie zapytanie też pada. trzysta dwadzieścia osiem i trzysta trzydzieści i różnią się silnikiem. To jest silnik również dwulitrowy z jedną turbosprężarką w technologii Twin Power Turbo z High Precision Injection, czyli z bezpośrednim wtryskiem paliwa na wanosie. dwieście czterdzieści pięć koni bądź trzysta trzydzieści ma dwieście pięćdziesiąt dwa konie. Jest to nowsza konstrukcja, inne oznaczenie silnika, lepsze, ale też te auta dużo drożej schodzą. trzysta dwadzieścia osiem i też jest fajnym silnikiem, popularnym, niska akcyza. W ogóle F trzydzieści bardzo fajne auto do licytacji, też w, dobrej, w dobrych pieniądzach się sprzedają.
Tak, no. Jeżeli pytacie o ceny F trzydzieści.
Między siedem a dziewięć tysięcy można fajną F trzydzieści przed liftem, po lifcie powyżej dziewiątki w górę trzeba liczyć.
Tak, znaczy przed liftem w zależności jaka, bo trzysta dwadzieścia z trzynastego roku kupimy i za cztery tysiące.
No to <laughs> i za cztery tysiące, ale takie auta trzy dwa osiem,
Ale od ilu? Od trzydziestu tysięcy tak naprawdę w górę za najbiedniejszą wersję z początku produkcji, trzydzieści trzydzieści pięć tysięcy pod dom ze wszystkimi opłatami.
tak.
Bez akcyzy, aczkolwiek akcyza to tam około tysiąca złotych.
Za, ta, za, najno, za fajną trójkę, która w zasadzie jest prawie że najbardziej aktualna, bo jest już nowsza, trzydzieści parę tysięcy, to jest naprawdę fajna kasa.
Tak, dlatego też o nie pytacie i kupiliśmy ostatnio dwie, to jest ta, którą kupiliśmy, zaraz wam pokażemy zdjęcia. Szukamy kolejnych dwóch.
Nie ma w ogóle przełącznika ani przycisku do nawigacji, aczkolwiek to nie jest też problem, gdyż nawigację można doposażyć, dołożyć.
No, nie ma tak.
Moduł G P S, wymienia się ekran iDrive'a, to nie są już jakieś straszne pieniądze. Przy zakupie nowego samochodu to są dość duże koszty, bo to się wiąże, wiadomo, zapłacić nawigację w salonie trzeba tam kilkanaście tysięcy, no doposażając ją teraz, no to kupujemy graty na Allegro i tak naprawdę za parę tysięcy z kodowaniem taką nawigację mamy. Druga F trzydzieści już jest po lifcie, wprawdzie jest oznaczenie trzy dwa osiem i, ale to już jest wersja poliftingowa z, z reflektorami LEDowymi z przodu, bardzo mało uszkodzona.
Tak.
No zresztą to ten, cena też odzwierciedla, bo ona poszła, jakby nie było, no znacznie drożej, nie?
No zaraz zobaczycie zdjęcia. Ja wiem, dlaczego Krzysiek ją kupił. To jest kolor, który wszystkie policyjne w Polsce mają.
Tak, bo wszyscy jakby
Jak będzie jeździł, to wszyscy będą uciekać zawsze na prawy pas.
jak będzie widział w lusterku tą trójkę, to, to będą zjeżdżać, tak. Jeszcze Liza...
Bardzo rzadko, bo generalnie w Stanach ten kolor bardzo rzadko spotykany. Zwykle są czarny, biały,
To jest A, to jest B trzydzieści dziewięć, to tak się pochwalę, wiedzą, B trzydzieści dziewięć, nic wam to nie mówi, ale to jest kolor szary, mineralny.
mineral grey.
Mineral, mineral grau.
Licytacja, pokażemy jeszcze, że ją wygraliśmy.
Tak. No, chcieliśmy licytować tą łódkę następną z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, ale e, policzyliśmy, że się nie zmieści do kontenera, trzeba było obciąć kadłub, więc słaby temat.
Za sto dolarów.
Łódka siedemdziesiątego roku? Ty pierdolisz.
<laughs> Marcin uwierzył w ten. <laughs> Jakże tam usunąć? Czy otworzyć dałeś?
Otworzyć, tak, wycięte przez ubezpieczenie.
Je.
To pokazujemy Wam zdjęcia już z portu.
Tak.
Co, co, wycięte drzwi i poszycie błotnika przez ubezpieczalnię. Coś tam pewnie pod błotnikiem było wgięte, więc automatycznie w Stanach szkoda całkowita.
Mała naprawa, wystarczy kupić drzwi, wymienić poszycie błotnika, polakierować i praktycznie mamy kompletny samochód.
Taka wersja fajna na ledzie, na pełnym ledzie z przodu, nie?
Tak, pełny L E D, wersja no bez, bez linii, to jest wersja typowa bez linii. Nie? Jak duża nawigacja, sportowa również kierownica, ładna listwa czarna, beżowe, beżowe skóry.
Co, sportowe fotele, dużo nawi, sportowa skrzynia. Na pewno trzeba uważać, jak się ma dzieci, ale ogólnie ładnie wygląda i to nie jest czarny na zewnątrz, czarny w środku, bo to czasami...
Może być super. Tak. Ale czarna szyba, jak w większości <laughs> amerykańskich aut, musi być. Nie?
No auto z Kalifornii, także tam jak słońce grzeje przez większość roku, to, to prawie każdy, każdy, prawie każdy też.
Tak. Żeby nie było widać shotguna na, na <laughs> tylnym fotelu.
Tak jak ta jedynka, którą kiedyś pokazywaliśmy.
Tak, a właśnie, wszyscy pytają o tę jedynkę, są ciekawi, czy jak to przyjedzie, czy faktycznie jakiś zapach będzie w środku, czy coś.
Tak, myślę, że...
Także myślę, że ten, pojedziemy w...
Tak, bo wielka debata się pod postem rozpętała, czy czterysta złotych detailingu wystarczy, czy nie, ale
<laughs> Tak. Trzeba będzie wnętrze wymienić całe i tak dalej, no. By...
myślę, że nawet jeżeli była akcja i ktokolwiek został ranny, to nie leżał tam przez trzy czy trzy dni.
<laughs> Rano. Ktokolwiek został.
Że w każdym razie cokolwiek się tam nie stało, to, to nikt tam nie przebywał przez więcej niż godzinę, czy tam piętnaście minut do przyjazdu pogotowia.
A w aucie było palone?
Tylko strzelone.
Powinna być opcja strzelane. W aucie nie było strzelane.
Nie palone i nie strzelone.
Nie było i nie strzelane.
A to ma jakieś auto strzelane, czy
No kupiliśmy jedynkę po, po tym, poszło.
pierdolisz?
No poważnie.
Zobacz sobie na AutoDiscover na fejsie.
Na Facebooku.
Taki jeden z ostatnich postów.
Ale co, jakie auto?
Jedynka coupé ostrzelana.
A ta, no no.
No. Tylko to nie są, Marcin, naklejki po dziurach z Allegro za dwa złote, żeby być bardziej gangsta. Tylko to, no wiesz. Chociaż to jest pomysł, żeby zamiast naprawić, nakleić naklejki, nie? O B M W to tyle. Kupiliśmy jeszcze, o, jest Charger.
Chargera wziąć, tak?
dwa siedemnasty rok, R T wersja.
Tak, najpierw pokażemy nagranie.
Pokażemy nagranie.
Nagrywaliśmy licytację, nawet dwa na raz próbowaliśmy kupić.
Faktycznie, że kupujemy. Udało się go...
Tutaj zaraz i będzie szedł
Tak, i tak naprawdę było osiem tysięcy, zabidowałem raz na osiemset i tyle. Emiraty jakieś chciały kupić.
United Emirates.
Tak. No bo pięć siedem Hemi.
Zobaczyły Polskę i się wycofały.
Tak, zobaczyli polskiego husara i <laughs> postanowili, że zrezygnują.
No ale tak, było nie było bardzo fajne auto.
Nie.
A jeszcze takie, jak widać, że takie ten.
Bardzo fajne auta i taka uwaga dla Was. Jeżeli y, zauważyliśmy, że większość aut, które są uderzone przód, tył, nawet jak nie ma zderzaka z jednej strony, to one zdecydowanie, licytowałem tą trzysta trzydzieści, to one zdecydowanie taniej się sprzedają.
Tak, o zobacz, tutaj też trzysta trzydzieści.
Czyli nawet jak jest uderzona w tył albo w przód, a wystarczy, że nawet zderzak jest zdemontowany z drugiej strony, to to auto już wizualnie jest mniej atrakcyjne dla y, powiedzmy laika i takie auto dużo taniej można kupić.
Tak.
Przykładem jest ten Charger. No, średnia cena takich Chargerów jest około jedenastu tysięcy. pięć siedem.
No, dokładnie. Więc no z przodu w zasadzie zdemontowany zderzak, on pewnie będzie, czy był nawet w środku, to są zdjęcia już z portu.
Tak. Z przodu to jest praktycznie niewie, niewiele do roboty.
Przykurzony na felgach, no myślę, że to dwudziestki będą.
No.
No, na tym aucie.
Koła, no, koła mogłyby być większe. W Chargerze nigdy
Ale w Chargerze no to i dwadzieścia dwa cale nie były.
i dwadzieścia dwa dwa się gubi, no.
Ale, ale nawigacja, jakieś części w środku. No i centralnie strzał środkiem do wymiany pas bagażnika.
Przerabialiśmy już delikatnie uderzonego Chargera w tył, tak.
Tak, to jest ten, który zobaczycie, możecie tam znaleźć kilka filmów wstecz. Dokładnie, bardzo podobnie uderzony przyjechał.
Kiedy z Hubertem i to nie jest trudna naprawa. To jest bardzo fajna naprawa w tym aucie, bo ten tył, ta podłoga bagażnika jest na tyle duża, że jest tam gdzie to wszystko wyciągnąć, pociągnąć, naprawić. Nie ma, nie ma w ogóle żadnego problemu z uderzeniem w tył, pod warunkiem, że ono jest tak samo jak tutaj centralnie, a nie gdzieś w narożnik czy błotnik, bo tam już by trzeba było kawałek kawałek Chargera, że tak powiem, do, dosztukowywać, nie?
No już całe poszycie. Czy... No jest jakieś przygięcie błotnika, ale to wydaje mi się, że to spokojnie jest do wyciągnięcia przez, przez pana wgniotkarza.
Fachowca.
I co to są zdjęcia z aukcji? Jeszcze, jeszcze lampy były na aukcji, które chyba jeszcze zrobiłem.
Można by tak kawał zrobić, nie? Zadzwonić, wie pan, mam dwie wniotki do wyciągnięcia i tył pokazać. To jest ta jedna z nich.
Tak jak dzisiaj pan przyjechał, oglądał Cherokeego, nie? Przecież tu miały być dwie wgniotki.
No. To miała być na pięć minut robota, a tu jest na pół dnia. A powiedziałem, nie, no tam takie dwie, trzy wniotki do zrobienia.
Dobra, więc to by było tyle a propos Chargera.
Teraz coś dla fanów Civic, Civic, dawaj Golfa.
Civic, Civic, Civic czy Golf?
Coś dla fanów cztery na cztery, dużej mocy, ale bardzo dużo jest zapytań o te Golfy R i zazwyczaj, zazwyczaj jak ktoś pyta o Golfa R, to albo chce Golfa R, albo jest trójkę.
G T I, Golf R dokładnie, nie?
To są dwa takie zamienne auta, nie?
Tak, ale nie, nie zgadniesz, od czego zaczęliśmy poszukiwania dla, dla pana Szymona.
Od czego?
Od Toyoty Prius Plug-in Hybrid dwa tysiące dziewiętnaście.
No. I, i tak, i tak hopnął ekologów w jaja, można <laughs> powiedzieć.
I skończyliśmy. Tak.
Kupując R-kę, nie?
Coś tam próbowaliśmy licytować, ale ceny najnowszych, no, mówimy o tym najnowszym modelu od osiemnastego roku Priusów, nie ma części w ogóle, poniżej dziesięć tysięcy dolarów.
Ale to jest... Moim zdaniem, jak te Priusy weszły, to była taka na początku trochę boom na to i wszyscy aktorzy, nawet Bruce Willis, który, że tak powiem, i inni aktorzy sobie pokupili te Priusy, żeby być eko, nie?
No.
Był taki trend w Stanach, a teraz nikt już nie jest eko, nie? Bruce Willis reklamuje wódkę <laughs> i, i, i ma gdzieś jazdę Priusem, nie? Wsiada w swoje G sześć trzy A M G. Prius jest tylko dla, dla, że tak powiem, dla publiki, stoi sobie w garażu, a tak naprawdę jeżdżą jakąś Gelendą V osiem, nie?
Tak, ale to jest najgorsze, co możesz zrobić. Zobacz, masz tyle pieniędzy, wpieprzysz się w reklamę czegoś.
I już się kojarzą z wódką albo papierosami, nie?
Tak jak na przykład, nie wiem.
<laughs> Jak ja coś ty kurwa reklamował.
Jest i Golfik. Tu go licytujemy. dziewięć pięćset udało nam się go wygrać.
Dobra cena.
Aczkolwiek, zobaczcie tutaj w ogóle, K, już, już nam zapisuje na to, że wygraliśmy i nagle prowadzący licytację, jedyna oferta nie do odrzucenia, dziesięć czterysta, buy it. My się nie daliśmy, poczekaliśmy chwilę.
To jest taka zagrywka, nie? Niefajna.
Tak, seller counter. I to się rzadko akurat zdarza.
Czyli to podbił po prostu cenę do minimum, nie?
Tak, no i dziewięć pięćset wygraliśmy, aczkolwiek było pending.
Jakby ktoś był taki nie, nie, niecierpliwy, to jeszcze by kliknął i by przepłacił, nie?
Tak, dokładnie, aczkolwiek właśnie odpuściliśmy, stwierdziliśmy, że podejdziemy może za tydzień, a tu wstajemy, wstajemy rano o godzinie siódmej, patrzymy, wskoczyło na licytację buy it now dziesięć tysięcy, chyba zero jeden dolarów, czyli nawet taniej niż counter bid. Przeliczyliśmy szybko, stwierdziliśmy, że, że dalej się opłaca. No i, i takiego golfa No, ledzie na felgach. Taki no, klasyczny, klasyczna R K bym powiedział.
Ładny. On jest manual, nie?
Manualu, tak.
No dużo jest właśnie jak w manualu w Stanach.
I G T I-ków podobnie, nie? Tak jak, znaczy no dużo, no trzydzieści procent czy dwadzieścia procent, to dalej jest jak na Polskę mało, a jak na Stany...
Ale jakoś dziwnie najwięcej rozbijałem tych w manualu właśnie.
Tak?
<laughs>
Nie, nie sprawdzałem statystyk, ale
Nie, dużo, dużo idzie w manualu.
są tutaj zdjęcia z aukcji jeszcze. No tak, zawsze mamy jednego klienta, który gdzieś tam szuka G T I-ka czy, czy R-ki.
Tak.
No i Civic. O nowego Civica też sporo, sporo zapytań. Coraz więcej tak naprawdę.
Sporo zapytań, to auto w ogóle bardzo fajnie cenowo wychodzi, bo takiego Civica można kupić już naprawdę od cztery i pół tysiąca dolarów, w zależności w jakim stanie, roczniku, jak jest auto uszkodzone. Ale za takie no, topowe egzemplarze roczne, półroczne, no siedem tysięcy dolarów to i tak jest super cena. Kupujemy auto poniżej pięćdziesięciu tysięcy złotych. Civic w, do, w takim wyposażeniu w Polsce to jest ponad stuwa, nie?
No, dokładnie. Całkiem
Tutaj się biłem. Bili się o Civica. No niewielkie uszkodzenie przodem, narożnik, tak naprawdę nie jest to jakaś wielka.
fajerwerki strzelają.
Tak, fajerwerki nam wyskoczyły. O, sześć czterysta.
Tego przegraliśmy, nie?
Nie, tego wygrałem.
Jest ten wygrany? O, mieliśmy zacząć przegranego. Dobra, to źle opisaliśmy filmik. To już nie będziemy pokazywać przegranych, tylko pokażemy wam zdjęcia.
Tak, o przegranych się nigdy nie pamięta, pamiętajcie. Liczy się tylko zwycięzca.
Taka prawda. Taka prawda. Drugiego, nawet drugiego miejsca nikt nie pamięta.
Ale mocno się, mocno się Meksyk o niego bił, może coś w bagażniku <laughs> było.
Zaraz zapomnieli. <laughs> Będzie jak w tym, jak w jakiejś komedii.
Będzie jak w Lidlu, że w bananach coś znaleźli.
siedem tysięcy udało się go wygrać.
siedem tysięcy to jest fajna cena, ponieważ te Civiki bardzo mało uszkodzone. No w takich chodzą koło ósemki. Koło ośmiu tysięcy dolarów. Od cztery i pół tysiąca już można Civica tak naprawdę kupić, w zależności w jakiej wersji.
No, ten tutaj co poduszka kierownicy tylko wystrzelona.
Tak.
W zasadzie narożnikiem dojechany, koło całe.
To jest niewielka, niewielka, że tak powiem, naprawa.
I co? W tym odcinku
W tym odcinku to już tyle. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, oglądania, oglądania poprzednich materiałów. Jak macie jakieś pytania odnośnie auta ze Stanów, to zapraszamy do zapytań na maila auta z U S A małpa autodiscover kropka p l.
tak, zapraszamy również na Facebooka i do dołączenia do naszej grupy AutoDiscover.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Trzymajcie się, cześć.